Witam serdecznie z gołębników Morel Team. Jesteśmy w gołębniku lotowym gołębi dorosłych, już po ostatnim locie, około 10 dni. Żony nie ma, bo jest na wczasach, więc i tak będzie to wrzucone pewnie jeszcze tydzień później, jak wróci. Także nie śpieszyłem się z tym nagrywaniem. No co, podsumujmy sezon. Ostatnie dwa loty dublowane, 300 Zielona Góra i Kaltenkirchen maraton. 300 wyszła naprawdę fajnie, bo tam się 26 gołębi zakoszowaliśmy tych typowo, które tam fajnie nam na tym krótkim, średnim dystansie latały. Zrobiliśmy 20 konkursów, z czego zaczęliśmy tam ósmym gołębiem, 8, 9, 10, chyba 11, 4 tak z rzędu. No a kategorię nam się udało trochę poprawić, natomiast nie aż tak może jakbyśmy chcieli. No ale wmieszał nam się tam główny rywal na sprincie w oddziale Zagłębie, czyli Piotrek Pierzchała. No cóż, mogło być dużo lepiej. Przez Pierzchałę nie jest lepiej. Już mu to mówiłem, że jest menda, <laughs> ale on to dobrze wie. No ale co, no tak to jest, jak się lotuje z zawodnikami dobrymi, zawsze ktoś tam może wystrzelić, także no na tym akurat locie Piotrek bił mocno, bo w 40 tam chyba na oddział, jak się nie mylę, tak pi razy drzwi, bo nie pamiętam, bo już tą listę oglądałem trochę czasu temu, to ja miałem 11 gołębi z 26, Piotrek wsadził 49, miał chyba 14 gołębi i te nasze gołębie się tak przeplatały. Najpierw on miał tam chyba od trzeciej pozycji, trzeci, czwarty, piąty, później był Edka Ślusarczyka dwa gołębie, cztery moje, później znowu Pierzchały, 3 czy 4, później znowu 3 moje. No i tak się te gołębie przeplatały, no i te koeficjenty wiadomo, to już było niestety gołębi mało na locie, więc te koeficjenty rosły bardzo wysoko, szybko. No i trudno, no i nie udało się zbić tego tak jakbyśmy chcieli. Myślę, że i tak wicemistrza okręgu nam ten wynik da. No pierwszy jest Zbigniew Oleksiak z oddziału Myszków, więc trzeba mu pogratulować. Pierzchała się przyczynił, pomógł mu, <laughs> że się nie udało zbić, to oczywiście w formie żartu. Wiadomo, że no każdy walczy jak najlepszy wynik. Jeśli chodzi o tą A kategorię, tak jak już mówiłem, no w okręgu na razie z tego co wiem drugi wynik. No myślę, że będzie to też wynik dobry na Polskę, bo to jest 83,92 w A kategorii. W kategorii B wynik 103,28. Daje nam też pierwsze miejsce w oddziale i na razie nie słyszałem, żeby ktoś w okręgu miał lepiej, no ale zobaczymy, poczekamy, bo tam rachmistrz większości oddziałów, ten okręgowy, no to tam ma czas, będzie wyliczał, aczkolwiek my też z list rejonowych, okręgowych, pewnie coś tam, z rejonowych chyba tylko można do B kategorii. Na pewno coś tam jeszcze zbijemy, może się uda tam zejść na 99, zobaczymy.
W C kategorii 271,95 to jest trzeci wynik w oddziale Zagłębie na razie, czyli drugi wicemistrz. Natomiast tą C kategorię na pewno z list okręgowych, no rejonowych na pewno zbijemy. Jeśli z okręgowych się da brać, bo nawet nie wiem, jak to jest, to też zbijemy, bo tam są dwie samice w drużynie, czy trzy nawet, które były na okręgowym maratonie z Minden w czwarta, 12 i tam bodajże 43, to na 6000 gołębi ponad to myślę, że pozbijają. Jeśli chodzi o oddział, to nawet wybierając B kategorię lub A kategorię, to drugą zawyżając, to i tak mamy mistrza w A i mistrza w B kategorii. W C kategorii no, jest przed nami Piotrek Bakiera i chyba kolega Stankiewicz. Aczkolwiek też w maratonie są na pudle, więc na pewno którąś z tych kategorii będą musieli wybrać, druga im się podniesie, więc zobaczymy, jak tam wylądujemy w tej C kategorii, bo nam C kategoria z niczym nie koliduje, jest stała, więc w najgorszym miejscu będziemy drugim wicemistrzem, więc myślę, że też fajny wynik. Wydolność gołębnika największa w oddziale 54,70%. No cieszę się z tego bardzo, bo jednak 13 dwulatków i same roczniaki. Położenie gołębnika najbardziej na północ, przy północnych wiatrach, więc niby teoretycznie miało być ciężko, a wyszły te wyniki fajne i ta wydolność najlepsza. W rocznych trzecie miejsce, no tamtą 500, którą żeśmy odpuścili, no to wiadomo, już się nie dało nadgonić. Pierwszy bodajże kolega Kamiński, drugi Nowak Grażyna i Leszek. Natomiast w tych rocznych, na 10 lotów, na których dawaliśmy te wszystkie nasze roczniaki, 7 razy pierwsza seria, 2 razy druga seria, 1 raz trzecia seria, także no dominacja pełna, mimo to, że dopiero trzecie miejsce, no to widać, że po prostu ten jeden lot odpuściliśmy. Wiadomo, że była to zagrywka taktyczna, bo jakbyśmy tam wsadzili te gołębie na ten front, to pewnie by tak nie było różowo dalej i te inne wyniki byłyby gorsze, bo pewnie kilka fajnych gołębi by tam poległo. Dlatego nie ma się co tam rzucać na te puchary. Trzecie miejsce jest też ok, ale no mówię, 7 razy pierwsza seria, 2 razy druga, raz trzecia. Myślę, że jak ten rocznik 19 będzie dwulatkami, to będzie naprawdę moc, bo na młode dominowały, cały oddział na roczne dominowały, więc myślę, że jako dwulatki pokażą moc całkowitą. W 10-5 typach czwarte miejsce, niestety ten maraton nam nie wyszedł, spadliśmy z trzeciego, a tak naprawdę gdybyśmy złapali jednego ptaka więcej z maratonu w serii, to byśmy wygrali w oddziale, no ale tak samo koledzy przed nami i Nowak Grażyna, Leszek nie złapali i tam chyba Tomek Kajdzik był przed nami, też nie złapał, także no wszyscy żeśmy trochę dali ciała, aczkolwiek ten maraton po prostu moim zdaniem, no te okręgowe wypuszczenia były złe, były tam złe starty, gołębie nie miały odejść i przez to te tak później było jak było, nie? Ten Kaltenkirchen puszczony, to jest nad Hamburgiem, jeszcze za Hamburgiem, kurde, puszczony 5:50 pod koniec lipca, no to nie, no to nie mogło się udać, już od samego rana wiedziałem, że to się nie uda.
7 z całości, dopiero tam chyba, nie wiem, 22 pozycja, wiadomo, jak żeśmy tam jeden lot odpuścili i te 700 żeśmy tak oszczędnie koszowali, no to przy 7 z całości z wszystkich lotów, no to nie dało się być wysoko. Natomiast mieliśmy 7 z całości 3 razy pierwszą serię, 1 raz drugą serię, 1 raz trzecią serię, czwartą, piątą, 2 razy szóstą, raz siódmą. Także mimo wszystko cały czas w czołówce też z tych lotów z tej serii 7 z całości. W GMP siódme miejsce w oddziale. Szkoda, bo nie udało się zamknąć z maratonu tego GMP. Na pierwszym maratonie po prostu brakło piątego gołębia chwilę. No ten drugi maraton całkowicie spaprany, więc nie zamknęliśmy maratonu. Szkoda, bo tutaj była szansa na mistrza okręgu, gdyby się udało zamknąć ten maraton i naprawdę na fajny wynik. Intermistrzostwo też nie zamknięte, też ze względu na maraton. Z 15 konkursów 259 kofi, no super wynik, no ale niestety nie zamknięty i szkoda bardzo, bo to byłby wynik pewnie na fajną tam czołówkę Polski, no ale się nie udało. Lotniki Open, drugi, piąty, 13, 14, 16, lotnik samiec najlepszy, lotnik samica trzecia, mówię to na bazie 20% z koeficjentu, nie na tych bazach punktowych 25%, tylko na bazie 20%. Roczne, pierwszy najlepszy roczniak, jedyny w oddziale z 9 konkursami na 10 lotów. To jest właśnie ten gołąb tutaj 0,88. Notabene 4 bardzo szybkie konkursy, niestety piątego do G kategorii brakło. Tu obok jest Tor, ten niebieski z białymi piórkami, akurat ma w prawym skrzydle białe lotka. To jest gołąb, który był w tym roku pierwszy, siódmy, siódmy, 11 na oddział. Jest to półbrat Panamery, wnuk starego Houbena. Do G kategorii tak samo 4 wybitne loty, najlepszy lotnik A kategorii oddziału, 4 wybitne loty do G kategorii, niestety piątego brakło. Tu jest samiczka, która też super leciała jako młoda i teraz jako roczna też kapitalnie siadała, zwłaszcza 500, dwa razy pierwsza z 500 na gołębniku była. Także też fajne gołębie. Ogólnie po sezonie zostawiliśmy 38 gołębi, takich powiedzmy, które zostają, bo te, które tutaj, nie wiem jak będziecie widzieć, na łapach nad obrączką mają pomarańczową skówkę, to zostają. Te, które mają chipa ściągniętego, to już w trakcie sezonu, po połowie sezonu były wycofane z lotów, bo nic nie robiły. A jak jest gołąb na przykład, jak tutaj ten białolotek będzie, z żółtą skówką na łapie, to znaczy, że się z nim żegnamy. O, a ten ma żółtą skówkę nad obrączką. To znaczy, że wyniki były niezadowalające, obleciał wszystkie loty, ale niestety musimy się z nim pożegnać, bo wyniki były za słabe. Ogólnie na te 38 gołębi, które zostawiamy, naprawdę kapitalnie leciały. Każdy z nich ma minimum tam, chyba tylko dwie samice mają po 4 konkursy roczne, które zostają na 10 lotach, ale z tych 4 konkursów mają 3 razy 500 i raz 700 w konkursie, więc dlatego zostają. I to tak czołowo fajnie. Jeśli chodzi o resztę gołębi, to z dwulatków najgorszy ma 7 konkursów, a na 10 lotów, no bo mówię, tam było 11 tygodni, ale większość nie była na tej 500 tych szybkich gołębi.
I roczniaki, po 20 roczniaków mamy, które mają 6 konkursów na 10 lotach. Także no, myślę, że wydolność fajna, fajnie to poszło, fajnie wyszło w lotnikach, tam gęsto jest tak samo w kategoriach, jak i w roczniakach. Będzie podsumowanie na koniec sezonu, to na pewno to podsumujemy, ale tam bodajże w A kategorii pierwszy, drugi, trzeci lotnik, w B kategorii pierwszy, trzeci lotnik, w C kategorii na razie czwarty, ale myślę, jak te listy rejonowe dojdą, to też wskoczy na pudło, także fajnie. W oddziale ogólnie 4 razy pierwszy konkurs, 2 razy drugi konkurs, 2 razy trzeci konkurs. W tym na okręg, na wspólny start z 500, z 700, 2 razy czwarty gołąb na okręg, szósty, 12, takie najbardziej czołowe pozycje na okręg. Także do tego nasz Piccolo, ten lotnik, który jest drugim lotnikiem ogółem w Openie w oddziale Zagłębie, pierwszym samcem, tutaj stoi ten kurdupel. O, to jest ten gołąb. 11 na 11, w tym 7 w pierwszej setce oddziału, w tym 2 maratony także. Jest także trzecim lotnikiem rejonu i najlepszym samcem rejonu z tych wspólnych startów 500, 5, 4 razy 500, 2 razy 700. I w okręgu jest ósmym gołębiem okręgu ze wspólnych startów na cały okręg Śląsk Wschód, ze wspólnych list, a trzecim najlepszym samcem okręgu. Także dwuletni fajny samczyk fajnie leciał. No i co? I teraz szykujemy się gdzieś tam do młodych lotów, aczkolwiek powiem szczerze, że w tym roku, tak delikatnie mówiąc, na pół gwizdka, bo bardzo mi się nie chce. Ze względu na ten koronawirus, tak jak mówiłem, dość sporo tych młodych sprzedałem. Około 40-50 poszło do hodowców, do ludzi. Powiedzmy tam około 60 na wspólne gołębniki. Z tych pierwszych dwóch lęgów, do tego żeśmy tylko dwa pierwsze lęgi odłożyli, trzeciego już nie odkładałem, bo mi się nie chciało tam z nimi zbytnio bawić i tak dalej. Do tego do ludzi na te wspólne gołębniki, wiadomo, poszły gołębie z naszych tych sprawdzonych linii, z naszych sprawdzonych ptaków, a dużo takich nowych eksperymentów z jakimiś tam nowymi eksperymentalnymi połączeniami zostało u nas i już po pierwszych jakichś tam treningach widzę, że to kurde nie wypali, że wygubię te eksperymenty raczej. Bo jak wejdę na grube obroty z nimi, to one tam muszą popękać, jak one już spóźniają i se nie dają rady. A ja te treningi robię hardkorowe, bo mnie nie chodzi o to, żeby wytresować te gołąbki, żeby po prostu przeholować je przez te treningi, za rączkę doprowadzić do lotów i te loty, żeby jakoś obleciały, tylko chodzi mi o to, żeby zrobić z tego selekcję, żeby naprawdę były takie ptaki, jakie mają być. I myślę, że ja gorszą selekcję im robię przed sezonem niż później sezon lotowy.
No także tak to wygląda. W tym roku na te młode na spokojnie. Tak jak mówię, tych gołębi jest mało. Myślę, że około tam stówy, powiedzmy, pójdzie na spis, no bo spisy już trzeba było oddać, więc stówa tam na spis poszła, ale do lotu to myślę, że jak tam z 70 ich zostanie, to będzie wszystko, także w tym roku naprawdę mało tych gołębi jak na nas, ale myślę, że będzie dobrze. Potestujemy w tym roku trochę nowych rzeczy, zobaczymy, czy to wyjdzie dobrze, czy źle. Natomiast bez napalania się w tym roku na te młode, muszę trochę odpocząć od tej presji ciągłej na wynik i tak dalej. Jak gołębie będą chciały lecieć, to będą leciały, to będziemy koszować. Jak gdzieś tam będą nie w formie, nie będzie to wychodziło tak jak chcę, to przelecą te 5 lotów oddziałowych poza okręgowymi <clears throat> i odpuścimy, bo mówię, jestem zmęczony mocno tym sezonem, tą całą gołębiarką, tą całą sytuacją z koronawirusem przed sezonem. Biznesowo wszystko legło mocno na ten rok, także no potrzebuję trochę po prostu oddechu, trochę odpoczynku, dlatego na te młode się nie nastawiam, tak trochę na, za przeproszeniem, odpieprz się, to wszystko jest zrobione tak tylko, żeby je tam przeorać, żeby te loty przeszły, żeby na roczniaki coś tam dołożyć i na przyszły rok na pewno znowu, jeśli ta sytuacja się unormuje, jeśli jesień, zima, wiosna będą normalne biznesowo, to na pewno zostanie więcej tych młodych, znowu wyciągniemy z tych naszych gołębi więcej strzelęgi i znowu się pobawimy za rok, ale w tym roku troszeczkę to odpuścimy, znaczy odpuścimy, no na pewno nie odpuścimy, no po prostu nie będę aż tak bardzo... Nie pracuję z nimi aż tak, jak powinienem, jak to robiłem na przykład w zeszłym roku. Chociaż jest ich mniej, to też jest łatwiej, no ale nie napalam się tak po prostu na sukces, nie staram się robić wszystkiego, żeby wygrać. Tak chcę to po prostu na spokojnie sobie przelecieć, zobaczymy, na ile to wyjdzie. Tak jak mówię, troszkę zmian w karmieniu, troszkę zmian w przygotowaniach do sezonu, stanowczo mniej treningów, trochę dłuższe treningi, dalej hardkorowe, ale mniej, bo po prostu no, nie mam siły, nawet nie chce mi się z nimi jeździć i tak dalej, także no, zobaczymy, co to wyjdzie. Myślę, że jakoś tam tragedii nie będzie, aczkolwiek no, może nie być tak super jak w zeszłym roku, ale będziemy obserwować i zobaczymy, co tam wyjdzie, także już za tam chyba 16 czy 17 sierpnia pierwszy lot, <laughs> nawet nie wiem, jeszcze słyszałem, że tam oddział jeszcze zmienia kierunek tych lotów i tak dalej. Dlatego właśnie też mi się nie chce po prostu, bo ci, co nie potrafią, to wiecznie będą kombinować, szukać, naciskać na zmiany kierunków, a gówno im to za przeproszeniem da. Jak ktoś nie potrafi przygotować gołębi i lecieć, to nie będzie leciał i taka jest zasada, jest prosta jak budowa nie powiem czego. No ale cóż, niektórzy lubią szukać, kombinować i dlatego mnie to męczy jeszcze 3 razy bardziej, bo zamiast jakichś tam słów gratulacji to zawsze się słyszy, że coś jest robione pod siebie, pod ciebie, kombinowania i tak dalej, a to jest wszystko nieprawda. Trzeba po prostu się wziąć w garść, wiedzieć, co robić i jak robić i pracować z ptakami, także, a jest to naprawdę kupa pracy, żeby osiągać takie naprawdę wyniki na najwyższym poziomie.
Także tyle hodowcy, zaraz pokażemy kolejnego gołębia z rozpłodu z tych czołowych ptaków i będziemy nagrywać coś, jakieś materiały już może bliżej tych lotów młodych, jak tam może po pierwszym locie, czy na pierwszym locie zobaczymy, jak tam wyjdzie. Dobry lot. No, jesteśmy w gołębniku rozpłodowym, nagrywamy tak trochę z pozycji z dołu. Taki mam stojak na kamerkę, nie inny. I pora przedstawić drugą najlepszą samicę w naszej hodowli. Znaczy drugą najlepszą. Ciężko wybrać, która jest lepsza. 981 jest starsza, jest więcej z niej dzieci, wnuków, więc powiedzmy, że jest lepsza. No ale bynajmniej ta samica jest to 313, w niczym jej nie ustępuje. Notabene jest półsiostrą 981, tak. Z tego samego ojca, też samica od Ivorensa. Naprawdę kapitalny gołąb. Samiczka 313, matka, babka wielu kapitalnych gołębi. Dała nam już między innymi, jest babką Panamery, jest babką 043, tej, która w zeszłym roku na młode była najlepsza we wszystkich klasyfikacjach w oddziale, w rejonie, w okręgu. Z 6 lotów 27 kofi. W tym roku dołożyła 3 super szpice. No i braknie jej jednego takiego super konkursu do A kategorii z 2 lat, miałaby kapitalny wynik, no ale no w tym roku w ogóle dużo pecha w tym sezonie, bo na tym pierwszym maratonie typowanie nam totalnie nie siadło. Na drugim maratonie no to tam nie wyszło nic, no wiadomo, już mówiłem o tym, ale dwa super samce, które przed sezonem były liczone też na maratony, po prostu, że będą szły, to jednego wsadziłem na tą ciężką 500, przyszedł po 5 czy 6 dniach taki umęczony, a wcześniej miał 4 chyba, czy no i nie wiem ile było lotów przed tą 500, chyba 3 czy 4 super konkursy, chyba 3 loty i czwarta już była 500. 3 super konkursy. Przyszedł po 5 czy 6 dniach dopiero, wsadziłem go, fantazja mnie poniosła, wsadziłem go na kolejną 500 od razu z marszu i przyszedł dopiero po 2 tygodniach ledwie żywy i już nie szedł w sezonie. Drugi z tych samców, który miał właśnie robić maratony, leciał super, miał już na przykład trójkę na oddział i przed kolejnym lotem złamał dwie przedostatnie lotki w skrzydle, czyli drugą i trzecią od końca. No i praktycznie już tam mu wklejałem, cudowałem, ale już ten gołąb nie leciał tak, jak miał lecieć i został też wycofany, także no dwa takie super samce odpadły, a myślę, żeby któryś z nich na pewno dołożył na tym maratonie i może by się udało coś więcej zrobić, także no dużo pecha. Później ta 0,43, 9 konkursów do A kategorii super, jednego brakuje. Ten tor niebieski białolot, 4 super konkursy do A kategorii jednego brakuje, do G kategorii jednego brakuje, także no dużo takich rzeczy, które po prostu troszeczkę nie wyszły. Taka samica 17143, 6 super konkursów, rewelacja, ale jeden za krótki do H kategorii, no i brakło jednego do H kategorii. Także no trochę taki sezon, może i udany, ale trochę pechowy dla nas.
Ale wracając do tematu, samica numer 2 na naszej hodowli, półsiostra 981, praktycznie we wszystkich wybitnych gołębiach w hodowli, albo ta 313, albo 981 musi być w każdym z tych wybitnych gołębi praktycznie, także druga najlepsza samica rozpłodowa. Także tyle, koledzy, dobrego lotu. W następnym filmie pokażemy następnego gołąbka bazowego. Będziemy przedstawiać, tak jak już mówiłem, tylko takie 8 chyba bazowych gołębi, z których cała reszta gołębnika rozpłodowego i lotowego jest zbudowana, nie? Także dobry lot, panowie. I panie, przepraszam. Panowie i panie.